Mam wszystko kupić, czy co mam robić?
Wszystko możecie kupić, wszystko. Wszystko.
Dobra.
Na co cię stać? Wszystko. Kurde, po co ja brałem latarkę?
Bo jesteś dużą głową.
A kupiłam wszystko.
No właśnie, zrypałem teraz.
Byłam bogata.
Nie ma, wow, wow.
Dlaczego?
<laughs> Dobra.
Czemu zrypałeś?
Dobra, w dzisiejszym na pewno odcinku sprawdzimy.
Ja. No.
Na pewno.
<laughs> Ej.
A nie mam, kurde, krucyfiksa, to już nie wiem, czy sprawdzimy.
Ej, tu była ta wyrwa, miałam za free latarkę.
No właśnie, teraz jest problem taki, że ja też nie mam wyrwy, a chciałem sprawdzić znowu, czy SEEK wrzuci we mnie krucyfiksem.
O.
No, ale będziemy musieli
A czemu klęczysz przed Krystianem?
Ale to musisz kupić.
No, teraz będę musiał kupić, czyli Krystian, nie zbierasz hajsu, nie zbierasz hajsu,
On tak zawsze.
No, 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 ja...
zostawiasz mi, zostawiasz
A okej.
Nie, nie.
Oli i kupuję krucyfiks i to sprawdzam przy drugim ranie.
Moje hajsy.
Tak?
Tak.
Wszystkie hajsy są moje, ludzie.
Dobra, to robimy speedrun.
Nie możesz robić speedruna, bo nie uda ci się speedruna robić.
Dobra, robimy speedrun, nie gadaj.
Ej, no.
<laughs>
A przepraszam bardzo.
Do drzwi, Ola do drzwi, Ola do drzwi, już nie wchodź, nie wchodź.
Jakie drzwi?
Ogólnie musicie zapamiętać, że ja zawsze lubię, wiesz, łapać szuflady, nie?
Te drzwi tu!
I zbierać hajsiwo.
Dobra, dobra. A
Jeżeli ja już wylatuję z pomieszczenia... Gdzie ty biegłaś?
O pieniądze,
Ola, gdzie ty pobiegłaś?
ja mam pytanie, jak wyłączyć tryb pierwszoosobowy?
Nie da się.
Jak to się nie da?
<laughs>
Normalnie, ta gra nie ma czegoś jak tryb trzecioosobowy.
No i dlaczego latarkę trzymasz w łapie?
Co? Ja się teraz dopiero kapnęłam?
No, <laughs> chyba tak.
No tak. No co, w Doorsach nie ma trybu trzecioosobowy, no co ty?
Co? <laughs>
Tryb trzeci... Co to było?
Nie, naprawdę?
Ale spokojnie, Ola, powiem ci jedną rzecz. Tak między nami.
No. <laughs> No.
Nasz wspaniały Maciuś grał w tą grę z 40 razy i dopiero potem się skapnął, że nie musi klikać E na pieniądze za każdym razem, tylko wystarczy na nie najechać.
No.
W sensie inaczej, to wyglądało raczej tak, że przyszedł, szybko
<laughs>
No.
klikał E, tapsy są po lewej.
Gdzie?
Migu, migu było, Ola.
Po lewej i migu migu było, więc zapraszam do szaf.
Było migu, migu. Ola.
No.
Dobra.
<laughs> Migu,
No,
Żeby tapsy pod...
migu.
więc powiedziałem mu, ale wiesz, że nie musisz klikać E cały czas, tylko wystarczy najechać.
O!
On miał takie E?
No ja nie wiedziałem o tym.
Maciek, idź sobie.
Co? Masz tutaj inne wszystkie szafy.
A mnie to nie interesuje, ja chciałam tą.
Ale masz dużo ich. Szuflady, gdzie szafy?
Ale masz dużo ich. Koniec.
O.
Ale ja chciałam tamtą.
Nie możesz tamtego, co ja już to otwieram.
Ale ja byłam pierwsza, złodzieju.
Nie mogłaś być pierwsza, jeżeli ja pierwsza otworzyłem. Dobrze idę?
Nie.
Mogłaś być trzecia na przykład.
Jestem tą pierwszą.
Nie, no teraz dobrze szedłem?
Zostaw, to jest moje.
Ale... Kurde!
Co? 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 Co?
Sprawdzałem twoją reakcję, czy się boisz.
Pająk?
Tak.
A ja bym
Ale
Aha.
chciała baterię.
był taki głośny, że znowu podskoczyłem.
Bateria, bateria, Ola. Minęła się.
O!
Bo znowu ktoś
<laughs> Ja bym
O!
mi ustawił na dziewiątkę gierkę pewnie.
chciała baterię, proszę.
Sam se ustawiłeś, teraz narzekasz.
Tak, odpalasz mi kompa, pewnie i mi
Piguły.
Ja mam dużo piguł.
zmieniasz.
Piguły, piguły po lewej, piguły.
Ja mam dużo.
Dobra.
Ile masz?
Jeśli... 3.
Ola ma dużo piguł.
No 3 to jest max.
A dlaczego wy na mnie w ogóle nie czekacie?
Dużo.
No bo jedni
Czym?
Jakie to...
biegną szybko, a drudzy wolno biegną.
To jest bardzo nie fair z waszej strony.
No. Na przykład robię nie, speedrun.
Krystian teraz robi speedruna, żeby nas uśmiercić, ale my się nie boimy, bo mamy szafki teraz.
Speedrun. Tak.
Co, mam wejść do szafy?
Miga.
Szafka! Ola, szafa! Dobra, zdążyłem.
No nice.
Co? Ja niechcący wyszłam z tej szafy.
<laughs> I zginęłaś?
<laughs>
Nie?
Dobra.
Dobrze.
Dobra, ja już uzbierałem na krucyfiks.
<coughs> Jeju.
O!
O, co tu się dzieje?
Chyba na zdrowie?
Bawi się w koklusz?
To była gruźlica tylko, przepraszam.
To był koklusz.
Ale przez internety nas nie zarazi.
Jak nie?
Jak to nie? Nie da się?
<laughs>
Nie da rady.
A zostało to udokumentowane przez wszystkich?
Chyba że przez Instytut tego?
Matki i dziecka?
Nie, to nie ma.
O!
<laughs> Jest taki instytut?
<laughs> Na pewno jakiś jest.
Maciek, byłeś w nim.
Co?
O!
<laughs> Okej.
Ale Maciek to ani dziecko, ani matka.
<laughs> No nie wiem, nie wiem.
To jak po środku to nazwać?
Ej, dlaczego moja latarka tak słabo świeci?
Ktoś.
Ty ogólnie grasz na trybie jakiś, nie wiem, dla, nie wiem, bezbarwnych ty.
No, o.
Co?
O.
Ej, Maciek, no!
Co?
Chciał powiedzieć coś złego, ale nie powiedział.
A! Jezu!
Co to było?
Jaki?
Taki czarny.
Miga.
Miga. O. Po prawej, po prawej, po prawej, po prawej, słuchaj mnie, co mówię, dobra.
Ej, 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 ej! To po lewej, tak? Okej.
Chociaż w gierce mnie posłuchaj, nie?
Nigdy.
Chociaż w gierce.
<laughs>
W twoich snach ewentualnie.
Miłe to takie było.
Co?
W snach macie posłuchać?
No. W snach może będę go słuchać jego.
O.
O, Screechuś był, nie wiem, dlaczego był tak blisko.
O. Skrcz, skrcz.
A dlaczego on mi się pojawił, a nie słyszałam psst?
O. No właśnie nie wiem, ale musisz się odwracać. Jak ciemne pomieszczenia musisz...
Hej, Ola.
No.
Było migu migu, Ola.
Ale jest oko.
A, dobra, dobra, spoko. Jest oko, to jest
Gdzie?
Więc no.
spoko.
Nie widzę oka. Przestań robić psst, psst. Boże.
Pieniądze po prawej. Psst.
Gdzie? A, nie to to. <laughs>
<laughs> Dobrze, dobrze, no. Tam już nie biegnij, tam tylko pusta szafa już jest. Znaczy szuflada, bo Krystian wszystko tak...
No
Pusta szafa, szuflada.
bo Krystian zabrał.
Tak, ja złodziej.
Wszystko bierze. Moje, moje, maj, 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 maj,
A czemu tu się tak...
Pieniądze tam na szafce.
maj. Ile masz, Ola?
Mało. Nie odzywaj
O.
A co to znaczy mało?
się do mnie. 50.
Czemu masz tak mało?
7,50, chrupki, maczugi.
No bo wszystko zabieracie?
Niemożliwe.
A jednak?
Nie? Możesz stanąć tutaj?
Tak? Kto? Nic? No nie.
A Maciek lewituje!
<laughs> Jak lewituję?
Oszust, oszust, haker! Widziałem!
Haker!
Przecież stoję obok.
U mnie lewitujesz, haker,
Cheater!
Nie, stoję, normalnie stoję.
haker! Haker!
Ale cheater!
Kto zginie, ten jest słaby.
Ale... Maciek umrze.
Czyli Maciek.
Albo kto zginie, to stawia McDonalda.
Nie.
Tak?
<laughs> Tak.
Nie.
Okej. Ale
<laughs>
Bo...
większą szansę wy macie, żeby zginąć, więc luz.
Lewo, lewo, lewo. No ja wiem właśnie, nie?
Jest 2 do 1, że tak powiem.
<laughs> Ola, nie daj, wiesz.
To?
Nie, nie przewróć się.
Ała! Dostałem w twarz łapy!
Ha! Wygrałam.
Dobre, udało jej się. To
Ja też.
A co ty myślałeś, że co?
Krystian stawia maka.
<laughs>
Ja nic nie stawiam, ja nie zginąłem.
<laughs> No wiem.
No.
Nie było takiej zasady.
A kto ostatni dobiegł?
A to już ciężko stwierdzić.
Ja nawet nie wiem.
Piguły!
W zależności od synchronizacji, ciężko
Tu pada deszcz.
Ej!
stwierdzić.
Tu są piguły, jak chcecie.
No, bo to będą okna.
No bierz, lekomanko.
Co jest?
Lekomanko! <laughs>
<laughs>
Dobra.
Ola, ja nie wiedziałem, że tak lubisz leki.
Ej, miga!
O.
Ola, dobrze, dobrze, przy szafie. Ale...
Cicho. Muszę się skupić.
Leci.
Leci, leci, leci.
Yeah, przeżyłam to samodzielnie, bez waszej pomocy. Łaski bez.
I wsiele...
Samodzielnie, samodzielnie.
Co?
A, oczy, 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 uwaga!
Dobra.
A gdzie wy jesteście?
Thank you za
Ej, ja się zgubiłam.
Chyba w 4.8.
Tak.
Ej, ja się zgubiłam.
Ola! Idź za moim głosem.
Ola, nie gub się.
Ej! Ale no kurczę, ja...
Idź za moim głosem.
4... Jakim głos?
Idź za jego głosem.
Zaraz cię zgliczuje coś.
Ej, no ja nie wiem, gdzie iść, no!
Ola!
Idź za jego
Nie!
Idź za moim głosem.
głosem.
Jakim kurde głosem tu są za...
No tym, co do ciebie mówi.
O, czekaj, tu coś jest. O!
<laughs> Brawo!
Jest! Jest, znalazłam!
Dobra, chodź.
<laughs> Ej, o, coś.
O, o. Słuchaj, może być problem, bo możemy za mapę wypaść teraz, albo nas zgliczuje.
O, a, o, o. Nie możecie, przeżyjecie normalnie, jesteście super.
Dobra, na kucka.
Mówiłem, super gracze komputerowi.
Krystian nas zgliczował?
Nie, ja was przyspieszyłem.
On zrobił tak, że my szybciej przyspieszyliśmy do tego miejsca, co powinniśmy
Ale...
Tak.
być finalnie. Czyli ulepszył nam gierkę i pomógł nam w sumie.
To...
Możemy mu dziękować.
Dzięki, Krystian.
Spoko.
A ile masz monety?
Ja mało.
A co to znaczy mało?
Że biedna jestem.
O, wytrychy.
<laughs> Ile masz monet, to znaczy, że biedna jesteś.
Chodź. Chodź, Ola, tu, Ola, Ola, szybko, bo zanim on przyjdzie, to musisz być już tu. O, dobra, chodź, chodź, teraz już tu.
Dlaczego? Tup, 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 tup,
Siema.
Chodź, chodź, chodź.
tup, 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 tup.
Na spokojnie. A, zapomniałem cię ostrzec, że za mną chodzenie może skończyć się tak, że twój nosek może ucierpieć.
Śmiercią.
No, nie,
Ta.
Zawałem.
piernięciem. I wtedy może...
Ale ja wiem. Nic się nie różni to.
Dobra. Ile mamy? A wszystko, dobra.
Wszystkie.
Dobra.
A ja mam kartkę z kodem.
Tylko kartieczkę.
Czekaj, bo idzie do góry, idzie do góry, idzie do góry. Uważaj, Krystian, tam. Nie wiem, gdzie jesteś, ale uważaj.
No.
Krystyna, uważaj.
A gdzie on jest?
Nie wiem.
Dobra, to Ola wpisujesz?
Chyba na dole łazi.
Ty wpisuj.
Ja nie mogę wpisywać, kiedy ja patrzę się na kartkę. Chyba że będziesz mi mówić.
No to mów.
To ją odklikaj.
1.
<laughs> 1, 6,
No.
3.
3, 0, 1.
1.
Dobra, otwieram i wchodźcie. Szybko, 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 bo już tu jest za rogiem, jest za rogiem, jest za rogiem.
Tup, tup. No i co nam zrobi?
Wkurzył się.
Nic nam nie zrobi.
Wkurzył się.
Ui. Ja mam tylko...
Hola, they call me El Goblino. Hello, El Goblino. I teraz ja kupuję krucyfiko i lecą. A ty nic nie możesz.
A ja mam tylko 80. Bo wszystkie hajsy zabieracie.
Ja już...
A masz latarkę?
Mam latarkę, ale nie mam baterii. Ej, czemu tak...
Popękały. Może być halt.
Co to jest, Hal?
Czekaj, daj Oli otworzyć, niech sobie kupi tego, latarkę. Otwórz tu sobie szafki. Może niż miała 20, to kupisz sobie latarkę.
No. Ej, ej!
Ej, dobra, mrygnęło. Chowajcie się do szaf.
Ja idę tam do szafy.
Ta jest moja, spadaj.
Dobra, dobra. Leci, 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 leci.
Leci.
Ui.
Kurde, jakie to było dziwne.
Śmieszne jest to, jak wlatuje do szafy.
Ej, ej, ej.
No tak, ale to było jakieś dziwne.
Ale Krystian mówił, że ja mogę sobie kupić baterię.
A wziąłeś pieniądze? Masz, trafiłaś jakieś? Ile masz?
Mam 85.
To potrzebujesz więcej.
Kurde, nie widzę. No, nie ma szans, nie ma szans.
Weź się.
Kurde, wziąłem tabletki.
Kurde, ja nic nie widzę. Tutaj dobrze? <laughs> To nie w ten...
Tu jest źle.
Gdzie jest kółko?
O, poległeś?
Ja nie widzę, bo nie ma światła, bo nikt nie świeci.
O, tu masz szansę na pieniądze.
Otwórz oczy. No chyba, że Maciek je zabierze.
A kurde, no niechcący.
Masz szansę na pieniądze, ale ja pójdę jeszcze, cofnę się, zobaczę, czy się sklep nie zamknął.
Dobra, dobra.
Bo nie masz latarki.
Mam latarkę, ale nie mam baterii.
Aha, dobra.
Sklep, jak otworzycie kolejne drzwi, to już się zamknie, ale jeszcze jest otwarty.
No, o kurde, ja zbieram kajsiwo, Ola, ile...
No Maciek!
Ale tu nie ma latarki do Ale tu nie ma latarki do kupienia.
A, no to bez sensu to w ogóle.
Ale ja chciałam baterię, a nie latarkę.
Aha.
Ale nie ma baterii. Baterii nie kupujesz.
Bo co?
Baterię możesz tylko zdobyć.
Tylko możesz zdobyć. W szafce.
Aha.
Tak.
Jak nie masz baterii, to otwieraj szafki i za którymś razem ci się trafi. Albo będzie leżało na górze tej.
Chyba, że Maciek zabierze wszystkie.
Łóżka. Nie zabiorę ci baterii, bo mi nie jest potrzebna.
No, Maciek złodziej.
No złodziej, kurde, no.
Nie jest mi potrzebna. Ale nie biegaj do otwartych drzwi już, bo to już wtedy tam nic nie ma, bo tam już
Złodziejaszek.
No bo wszystko.
wyczyszczone.
No bo wszystko zabierasz.
No, siurnięte już tak szybko, tylko już nie ma nic.
A może byś dla mnie zostawił jakieś drzwi?
Co ty tam? Co ty tam siurasz?
No nie ma, nawet Krystian nic nie zostawił. Widzisz, tu były zobacz, Ola.
O, super.
Tu masz na wprost.
Pająk.
Te są moje, spadać.
No zobaczymy.
Hajs.
Siema. Ja czekam.
Hajs. <laughs>
Hajs. Hajs, szajs,
Hajs.
No i dobra, super.
majs, fajs. No i super.
Wow, mam aż 120.
Nice, Ola.
Otwieram.
A co ty tak klęczysz, Krystian?
Dobra.
Dobra.
Ja sobie tu stoję.
<laughs>
Kulturalnie. Myślałem, że Maciek się o mnie zamartwi, ale no.
58, teraz wchodzimy.
Nie
Co?
A kto się zamartwia?
przejął się nawet.
Co, co, co?
Myślałem, że Maciek się o mnie zamartwi.
Kucnąłeś tylko, myślałem, że się zmęczy... O kurde, wziąłem baterię niechcący.
No i widzisz, i taka z nim gra, nie?
O, zbrodnia przeciwko
Nie, bo otworzyłem szafkę!
No, no,
kobiecie.
Szufladę!
dobra, Maciek, weź się.
Co mam się we?
Co? Nie, to.
Bardzo chętnie.
Specjalnie to zrobiłeś.
Co?
Specjalnie.
No specjalnie to zrobiłeś, no co no.
Masz, świecę ci, świecę ci.
A dziękuję, że mi świecisz.
Postój, postój przy ty... O kurde, była znowu bateria i ją podniosłem.
Wiesz co?
<laughs> No co?
Wynoś się, no.
Nie biegaj za mną, chodź tu i tam idź.
To była moja...
Tam, o, przy kratach.
Ale to... A! Kurde.
Skriczuś. I tam postój sobie.
Sam se postój.
Postój sobie. <laughs>
<laughs>
A macie taki kluczyk dający żytko?
Nie, nie ma. A, no właśnie, chyba nie wzięliśmy.
<laughs>
Czy było, czy nie było?
Ja mam.
Tak? Dobra, dobra, to spoko, spoko.
Mam. Ale
Ej, ej, ej!
po drugiej stronie jest do otwarcia.
Ja zaraz... Dobra.
Psst.
A... <laughs>
Ps, ps, ps.
<laughs>
I co, znalazłeś?
Gdzie to jest?
Co?
Ja ślepy jestem w takim razie, ty.
A co szukacie?
Ty, no ja ślepy jestem.
Przycisku.
Ej.
Co jest?
Co?
Nie idźcie daleko, bo ja muszę pozbierać po sobie rzeczy.
No co jest?
Ty nic nigdzie nie pójdziesz dalej, bo... Co?
No gdzie to jest?
Co? Te, chyba po twojej może to stronie było, albo ja nie...
Co?
Ola?
Tak?
Dlaczego ty zginęłaś od Screecha? Co jest?
No mówiłam, że to są moje rzeczy i proszę ich nie dotykać.
Ty jesteś jakaś niepoważna, czy o co tu chodziło teraz, nie?
Aha.
Ty se jaja robisz z nas?
No przepraszam bardzo, jak miałam go znaleźć po ciemku, jak zabrałeś wszystkie baterie.
No gdzie jest ten przycisk?
No nie wiem.
Kurde, no znowu słyszę jakieś ps... Gdzie on jest?
No szukaj go do góry
Ha!
A,
też. Co?
Ha, ha.
tu był. Tu się skitrał w takim miejscu, w którym go nigdy nie było.
Znalazłam go.
O kurde. A ty, no ja bym w życiu tu nie powiedział, że przez rury trzeba przejść teraz. Ola, chodź, bo się zgubisz zaraz w labiryncie.
O.
Chodź, Ola, bo zginiesz zaraz, bo jest pst.
Tak.
<laughs> Ej, proszę się nie nabijać, dobrze?
<laughs>
Psst.
Ej, Ola, pst.
Przestańcie, dobra?
Psst.
Jezu. Ale wy jesteście okropni.
<laughs>
<laughs>
Ale co jest najlepsze, że ona nie umie rozpoznać tego, czy to my mówimy, czy gierka, nie? O, 4 szafy po 3 szafy.
Są trzy szafy, dobra.
Ja se postoję przy szafie, dobra.
Ale wytrychy możesz ściągnąć.
O! Leci! Leci, kabanosik!
A to nie ten.
A wiesz, że wytrychy mogłaś sobie schować? Na przykład, bo po co w nich chodzisz?
A ja sobie... Bo lubię chodzić z wytrychami.
A ja sobie nie chowam.
Lekarzem nie jesteś.
Ja ci zaraz taką operację, Maciek, zrobię.
Nie, tego się nie naprawi już.
Uuu, że się sam nie poznasz.
Tego się już nie naprawi.
To...
Czego konkretnie?
No, jak...
Twarzy.
<laughs> A tu nie chodzi tylko o twarz.
O.
<laughs> No, nad ciałem można jeszcze popracować, ale twarzą to już tak niezbyt.
A ja już tu nie potrzebuję, Krystian.
Czego?
<laughs> Nie no, o kurde, była znowu bateria.
Maciek!
No, bo za słabo otwierasz! Oczy, oczy, oczy,
To może nie otwieraj wszystkich
Oczy.
Krystian.
szuflad, jak leci. Jakie oczy?
No ale, o, była znowu bateria.
O!
<laughs>
Krystian, proszę cię, zrób z nim coś.
Ale Ola!
Ale tam była bateria, wzięłaś ją?
No Ola, była
Co?
No tam była bateria, wzięłaś ją?
bateria tam.
Nie, bo Maciek ją zabrał.
Nie tu!
Nie, no.
Gdzie?
Nie, nie ma. Nie ma.
Maciek ci...
Aha, to u mnie była. No może podniosła, nie zauważyła nawet.
Masz pasek jaki? Biały czy jakiś inny?
Ale to chwilę tylko pokazuje po podniesieniu.
Na razie jeszcze. No właśnie.
Ale to i tak wyskoczy. Dobra, ja teraz będę musiał przetestować, czy seek na mnie rzuci krucyfiks.
A rzuci?
No powinien. Zrobię wszystko, żeby rzucił na mnie. Może go tak skopię, czy coś?
Ja chciałam zebrać...
Tak, kopasać do i
Będziesz go kopał? Uuu!
No, dobra.
haja! Uderzenie karate!
Idę, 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 łopczaj, czy to zrobi na mnie?
Dobra, zrobi, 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 zrobi. O kurde, jednak robi. Jednak powiem tak. Działa, rzuca we mnie i muszę uciekać.
Ej!
O nie.
Dajesz, Krystian!
<laughs> Uciekaj!
<laughs> Ale nie mogę, bo mnie złapał i mnie podniósł, nie wiem dlaczego.
Czemu?
Aha!
Dobra, słuchajcie. Ja zginąłem.
Przegrałeś?
Tak, ja zginąłem.
Serio?
No.
Powiedziałabym coś, ale no.
Już możesz powiedzieć.
Nie, nie, nie.
Możesz powiedzieć, wypikuję.
Jednak.
Chodź.
Nie, obej. A gdzie czego w tą stronę? Chyba w tamtą musimy iść.
Chodź, pokażemy ci, jak fajnie co odkryliśmy ostatnio.
Dobra.
No.
Patrzcie. Wzięłam sobie piguły, będę teraz szybko biegać.
Nie bierz teraz. Krystian?
A dlaczego?
To jeszcze zbiera sobie fanty.
Co ja?
Co ty robiłeś, Saminy?
A, bo tutaj, Ola, tędy, tędy można wchodzić tutaj do góry.
Tak? I co? Gdzie pójdziemy?
Do góry.
A tam jest czarno.
Ale uda się.
Ale jak?
Na ciemną stronę mocy wejdziemy.
Ale ja nie mogę.
Tak, tylko uważaj, żeby nie spaść tutaj na dół.
Ale ja nie mogę nic zrobić.
Nie no, na pewno można.
Utknęła. Ale ja utknęłam już. Kurde, po co ja te piguły?
Kto to wziął piguły? <laughs>
Gdzie utknęłaś?
<laughs> Ja niechcący.
Gdzie?
Ej, co my tutaj...
Ale gdzie?
Ej, co jest?
Przepraszam, ale co my tu robimy?
No chodzimy sobie, glitchujemy mapę.
Ale po co?
No bo śmiesznie jest.
A czemu nie? Musisz kucnąć, żeby dalej pójść.
<laughs> Ej, nie da rady. Coś jest nie tak. Ty, albo to inne ułożenie jest.
O!
Krystian wlazł? Krystian wlazł?
Nie wiem.
Tak, jasne.
Czy spadł? <laughs> Szukam go, Krystian.
Maciek, bo ja weszłam w ciebie.
Co? Bo zasłaniacie mi. No i dobrze.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Jakkolwiek to brzmi, nie? Chodziło o to, że...
To jest chyba inne ułożenie, no.
Nie, inne ułożenie jest.
Oj, i to mi chcieliście pokazać.
Oła.
Wow.
No dało radę tam wejść wcześniej.
No trudno.
Wow.
Nie, no nie działa to w takim razie.
Dobra, wiecie co? Ja niechcący kliknęłam piguły, mam teraz tylko jedne.
Dobra, to ja też.
<laughs>
Dobra, te też.
Ej, no mi zostały tylko jedne, no.
<laughs> Nie musisz się stresować.
Ale ja niechcący kliknąłem.
Ty, nie biegniemy nie w tą stronę.
Serio?
O.
Ej, ej, ej!
Halta mamy. Biegnij do przodu, biegnij cały czas do przodu.
Jakie przodu?
Biegnij cały czas do przodu.
Ciemno jest!
No i cały czas biegnij do przodu. Jak ci
Ja nie
Biegnij.
się pojawi coś na ekranie, to masz do
umiem.
Ola.
wstecz biec. Do tyłu teraz, do tyłu. Eskę trzymaj, eskę. I teraz W, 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 jak ci się znowu coś pojawi.
SSK.
Goni mnie, goni mnie, goni mnie.
Tak.
Ja nie umiem.
I do tyłu, i do tyłu, do tyłu, jeżeli ci się coś pojawia.
Ale ja mam obracać kamerę, czy co mam
Nie,
Nie, nie musisz.
robić?
W i S, W i S, W biegniesz do przodu.
Wychodzę.
Dobrze. Przeżyłaś, brawo!
Przeżyłam.
<laughs> Dostałaś achievement?
Tak.
O kurde, dobre.
Psyta przyszę. Cicho. To nie psyt, to wy. Dobra.
Nie, to był psy.
No, no.
A, jednak chyba nie.
<laughs> Ola, trzeba się patrzeć.
Patrzyłam i nie widziałam, tylko potem zobaczyłam Krystiana i to był Krystian, a nie ps.
No bo wszędzie.
Bateria.
Nie.
O, moja, dla mnie. Ha, ha, ha.
Coś migu migu było, ale nie jestem pewny.
Cicho.
Dobra, kto był psytem?
Psst.
Ja... Dobra.
Psst.
Dobra. Ej,
Leci,
Leci.
ej, ej, coś leci, kurde.
leci, Ola leci. Zdążysz? Ola, chowaj się do szafy.
Po lewej szafa.
Gdzie jest szafa?
Szafa. Dobrze, zdążysz.
Dobrze, Ola.
<laughs> Może uda ci się przejść dorsy.
Może.
No.
Ej.
Może tak, a może nie. Kto to wie?
Ogólnie kiedyś do mnie mówili, że morze jest szerokie i głębokie, a w niej pływa ryba, która nazywa się chyba.
Morze.
Jakie to było? Ej, ej, ej. Psst. To byłyście by? O, zabiłam go.
Psst.
To wy byście by?
Krystian.
Co ja?
Psst.
Ja mam was dosyć.
Ola, chodź szybciej, bo migało.
No nie, dlaczego mi się tak cie... Ej, ja mam...
No bo laga masz mu tam jakiegoś dziwnego.
Wiecie ile życia?
Ile?
7.
Nie, ja mam jedną malutką kreseczkę życia, bo mnie zrobiło teleporta i zabrało życie.
No to teraz ci gratuluję.
Ale to ładuje ci się życie.
Co?
Ale ładuje ci się życie, tak?
Nie.
Nie, bo ona zginęła, pamiętasz od psytusia.
Ona zginęła po pokoju.
A no, faktycznie, ponoć się ładować.
Ja zginęłam przed psytem. Przed pokojem. Dlatego potem powiedziałam, że jest mi niepotrzebne.
No to... Jakbyś zginęła przed pokojem, to jeszcze byś użyła w pokoju.
A. No właśnie, coś nie
Ale ja nie...
Ty zginęłaś po pokoju.
rozumiem.
Ale jakim pokoju?
<laughs>
No gdzie dotykasz roślinkę.
A ja jej nawet nie dotknęłam. Ja zginęłam przed.
E?
No ale jak się zrespiłaś, to mogłaś dotknąć.
Ale jej nie dotknęłam.
Aha, okej.
Dlatego nie masz zdrowia teraz, okej.
Dobra, trudno.
Wszystko jasne.
Bo nikt mi nie powiedział, że muszę.
Teraz, no musisz. Pułapka jest na wprost tutaj, jak coś.
Jak ja wpadnę w pułapkę, to zginę.
I słuchajcie, może być lecuch. Teraz będzie na pewno lecuch, to uwaga. Leci, leci. Dobra, dalej.
Ja nie... To jest zbyt stresujące.
Uwaga, uwaga pod nogi.
Wywaliło mnie.
O!
O kurde.
O!
Nawet nie to, że lak, tylko po prostu mnie wywaliło.
Dobra, spoko, spoko, spoko.
O!
Chowaj się, Ola.
Więc no...
Znaczy zaraz.
To nie mów mi takich rzeczy,
Dobrze, będę się chował.
bo ja też słyszę, że
Ale leci, słyszę, leci.
Leci?
leci, ale mnie szafa może zabić.
Nie zabije cię szafa. Szafa, szafa, szafa.
Ale Krystian, widzisz... No i dlaczego zginęłam?
I zginęłaś! I zginęłaś, no!
A dlaczego?
No i zginęłaś!
A dlaczego? A dlaczego?
<laughs>
Ja ci odpowiem na to pytanie dosłownie za chwileczkę, jak uda mi się...
Dlaczego zginęłam?
Musi się skupić.
Zaraz.
Dlaczego zginęłam?
Już ci odpowiadam na pytanie, bo cię teleportowało, bo nie biegłaś do przodu.
No to dlaczego na mnie nie poczekałeś? To jest...
Ej, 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 ej! Dlaczego?
<laughs> Maciek też chyba umarł.
Ej, ale ja otworzyłem setne drzwi! Ale ja otworzyłem setne drzwi!
To... Ej, Maciek, słyszałeś o czymś takim jak karma?
<laughs> Karma jest wredna.
Scam.
Nie poczekałeś na mnie, no to masz swoje.
Nie no, rage quit. Elo.
<laughs>